Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracamy do Star Warsów, a dokładnie zobaczymy, jak księżniczka Leia kąpie się w śmieciach. Przed wami babrarka śmieciarka na Gwieździe Śmieci. Śmierci. To zaczynamy. Tak naprawdę ten zestaw nazywa się Zgniatarka odpadów na Gwieździe Śmierci. Rzeczywiście tą zgniatarkę kojarzymy z czwartej części Gwiezdnych Wojen, czyli tak naprawdę pierwszej części, która powstała. Z pierwszej Gwiazdy Śmierci, gdzie to Luke Skywalker, Han Solo, Księżniczka Leia i Chewie z własnej nieprzymuszonej woli wskoczyli właśnie na dół i później tarzali się w śmieciach. Taka przygoda. Więc LEGO udostępniło nam właśnie taką fajną dioramkę z oznaczeniem wiekowym osiemnaście plus. W środku pudełka mamy osiemset dwa klocki i otwieramy. Na końcu instrukcja. Standardowo okładka instrukcji wygląda bardzo podobnie jak okładka samego pudełka. Już na pierwszej stronie widzimy takie bardzo fajne smaczki w postaci zdjęć z filmu, właśnie z tych ujęć filmowych. Tu jest pokazane, w którym woreczku co jest. Budowanko standardowo, to już nie będę pokazywał. No i na końcu spis klocków, które są w zestawie, ile jest jakich i tak dalej. Co do woreczków z klockami, pięć woreczków w zasadzie, z tym cztery mamy numerki, bo są dwie dwójki. Jedna jest mała dwójeczka, druga jest duża. No to co? Budujemy! I tak wygląda ta dioramka z bliska. Jak przystało na zgniatarkę odpadów, jest tu cała ich masa. Słuchajcie, oprócz tego cztery minifigurki. Tutaj Chewie trzyma w ręce taki stalowy pręt, którym będą próbować się uratować. Że ten pręt niby ma przetrzymać te ściany, które będą się zsuwać. No, ostatnia deska ratunku. Pościągam te figurki. Figurki sobie omówimy za chwileczkę. I zobaczcie, co tu, co tu jest. Słuchajcie, mamy tutaj bardzo dużo różnych części droidów. Faktycznie są to jakieś takie rury, przekładnie. Tutaj widzimy nóżkę jakby od R dwa D dwa. Tutaj jest jakiś taki kabel, który trzyma zgniatarkę. Może jakby przecięli ten kabel, to by wystarczyło, żeby, żeby zgniatarka przestała <laughs> działać. I tutaj fajnie została odwzorowana ta lampa, którą znamy właśnie ze sceny zgniatarki śmieci na Gwieździe Śmierci. I drzwi, którymi ostatecznie wyszli nasi bohaterowie e, dzięki R dwa D dwa tak naprawdę. No dobra, no to co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj właśnie takie różne elementy, które sprawiają, że to całkiem nieźle wygląda. I jeszcze tutaj zobaczcie, jest ten stworek, który zaatakował Luke'a Skywalkera, wciągnął go pod wodę i nie chciał puścić, aż do momentu, kiedy ściany zaczęły się przybliżać. To wtedy zwiał, ale tutaj nie da rady, żeby zwiał, więc... A czekajcie, mogę go odczepić. O, to zwiał. Albo głowa w dół, jak struś.
Słuchajcie, jak działa ten mechanizm? Bardzo prosto. Tutaj po bokach są szyny, po których jadą sobie te ściany. Jest tutaj dużo taili, więc po prostu jest gładziutko, mogą sobie jechać. No gładziutko jak gładziutko, coś tu mi akurat przyblokowało. W tych dioramkach fajną rzeczą są klocki, które nie są naklejkami, ale są nadrukami, więc ten cytat na przykład jest tutaj nadrukowany, tak samo jak właśnie Lego Star Wars to logo. Poza tym strasznie się kurzy i brudzi czarny kolor. Wybaczcie mi, ale już chwilę było to na, na półce. W końcu udało mi się zabrać za ten zestaw. No i z tyłu e, nasi wybawiciele, czyli R dwa D dwa i C trzy P O. C trzy P O tak naprawdę nic nie zrobił, tylko narzekał, biadolił. Główną robotę tutaj oczywiście, jak zwykle, R dwa D dwa ratuje wszystkich. Kręcił, co tam miał wkręcić i ściana przestała się ruszać. Konstrukcja jest dość masywna, dość ciężka, no ale nie jest to mój wymarzony zestaw i szczerze mówiąc figurki jak zwykle ratują sytuację. A tych figurek jest na szczęście dość sporo, bo mamy, uwaga, ich aż pięć, plus jeszcze R dwa D dwa, więc pokażę Wam teraz te figurki e, z bliska.
Aren't you a little short for a stormtrooper?
Pierwszą figurką jest księżniczka Leia Organa. Leia, jak widzicie, ubrana jest w taki biały strój ze srebrnym pasem, charakterystyczna fryzura z precelkami po bokach i z tyłu taki luźny kaptur. Jeżeli chodzi o minki, bo tutaj chyba każda figurka, z ludzi przynajmniej, ma dwie twarze i tu jest właśnie taka druga minka, gdy Leia jest zdenerwowana.
I'm Luke Skywalker. I'm here to rescue you.
You're who?
I'm here to rescue you. I've got your R two unit. I'm here with Ben Kenobi.
Ben Kenobi, where is he?
Come on.
Drugą figurką jest Luke Skywalker w stroju szturmowca Imperium. E, ma też oczywiście karabin, e, akurat hełmu szturmowca tutaj nie ma, więc mamy Luke'a po prostu, który już ściągnął ten hełm i wpadł do wysypiska śmieci. Z tyłu wygląda w ten sposób, to jest po prostu tors i nóżki od e, zwykłego szturmowca. Nie jestem pewien, czy natruki są identyczne, ale zdaje mi się, że tak. I druga minka z delikatnym uśmiechem, żeby nie było zbyt smutno, bo jakby nie patrzeć, oni przecież stamtąd wyszli ostatecznie.
Everything's perfectly all right now. We're fine. We're all fine here now. Thank you. How are you?
Who is this? What's your operating number?
Uh, boring conversation anyway. Luke, we're gonna have company!
Drugim pseudoszturmowcem jest Han Solo. Taki sam strój, dokładnie ten sam tors i nóżki, ten sam karabin, tylko główka i włosy inne. Z drugiej strony mina wygląda w ten sposób. Han podrywaka. Cześć!
Następną figurką jest dobrze nam znany Chewie. Słuchajcie, Chewie jak to Chewie, psia główka. Co tu dużo mówić. W ten sposób wygląda futerko, cieplutkie, pewnie mu gorąco. I jeszcze pas oczywiście z zawieszonymi nabojami. Co będzie, jeśli ściągniemy? A, to będzie. Dobra, więc mamy po prostu brązowy tułów i to już jest jako główka.
All this excitement has overrun the circuits in my counterpart here. If you don't mind, I'd like to take him down to maintenance.
All right.
Na szczególną uwagę zasługują tu figurki droidów, dlatego że mają więcej nadruków niż te poprzednie. Nadruki na C trzy P O są też tutaj na stopach, na rękach, z jednej i z drugiej strony, także to jest do tej pory chyba najdokładniejsza figurka, jaka wyszła w ogóle z Lego. No i tych detali faktycznie jest sporo i wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze.
Come on.
Również R dwa D dwa otrzymał więcej nadruków niż zwykle, bo z przodu jest chyba to samo, ale z tyłu mamy właśnie takie nadruki, których nie było w poprzednich odsłonach, bo tutaj po prostu było białe. Także jeśli chodzi o figurki, to jest tu całkiem ok. No przede wszystkim warto kupić ze względu na droidy. E, myślę, że innego powodu za bardzo nie ma. Ocena zestawu. Cena czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to zdecydowanie nie jest mało i choć w zestawie jest sporo figurek, to wciąż brzmi to absurdalnie dużo. Tak więc jeśli zależy Wam na tym secie, polecam po prostu polować na promocję. Za cenę daję sześć na dziesięć punktów. Wytrzymałość. Konstrukcja, mimo że jest ruchoma, jest też bardzo stabilna. Jakby się zastanowić, jest to kawał kloca, więc trudno tu w ogóle coś popsuć. Wytrzymałość oceniam na dziewięć punktów. Wygląd. Niby nie jest źle, zważywszy na to, że mamy do czynienia ze zgniatarką śmieci, a jednak czegoś tu brakuje. Może to kwestia stylistyki, ale trudno mi nawet znaleźć dogodne miejsce na ten imperialny kontener. Z drugiej strony powinienem odnieść się chyba do filmowego oryginału, a tutaj myślę, że prezentuje się ten zestaw dość dobrze. Mimo wszystko oceniam wygląd na sześć na dziesięć punktów. Konstrukcja. Już powiedziałem, że ta cegła jest bardzo solidna, poza tym jest tu sporo fajnych technik łączenia klocków i trzeba przyznać, że wykończeniówka jest tu zrobiona na tip-top. Daję osiem punktów. Składanie. Jak dla mnie składanie było dość monotonne jak na Lego, ale wciąż było to przyjemne, więc daję sześć punktów. Zabawa. Zestawy z oznaczeniem wiekowym osiemnaście plus rzadko mogą pochwalić się funkcjami zabawowymi. Tu może nie ma ich zbyt wiele, ale ściany rzeczywiście są ruchome. Szkoda tylko, że te ściany nie mogą się spiknąć. Jakiś taki ocenzurowany ten mechanizm. Za zabawę daję siedem punktów i moja ogólna ocena tego zestawu to sześć. Z małym plusem.
Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tej dioramki. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli ten film Wam się podobał. Mam nadzieję, że tak. Jeśli tak, to też zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. A jeżeli już subskrybujecie, to kliknijcie dzwoneczek, jeśli tego nie robicie, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. Moi drodzy, nie przedłużając, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Niech moc, moc będzie z Wami. Pa!
Księżniczka Leia wpadła do leja.